Potem policja przyjechała do mnie do domu, bez zapowiedzi na rozmowę, żona się przestraszyła, co się stało. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj, jak się nie mylę, jest tysięczny film, publiczny film na moim kanale. Jeden z moich widzów zapytał się: Black, czy będziesz robił coś specjalnego z tej okazji? Miała być wprawdzie dzisiaj recenzja zasilacza, tą przełożę na później, a dzisiaj będzie taki bardziej specjalny odcinek dla Was. Przede wszystkim wracam z serią Black Marudzi, także już pod tym filmikiem. Black Marudzi, przypomnę, jest to Zapytaj Blacka, tylko tak sobie akurat tą serię nazwałem. Także pod tym filmem już możecie zadawać pytania na kolejny odcinek. Raz w miesiącu będę kręcił właśnie taki Q and A tak zwany, czyli Black Marudzi, i na te pytania najciekawsze, które wybiorę pod każdym z filmików, będę w kolejnym oczywiście odpowiadał. Kolejna rzecz to przy okazji tego filmu powiem Wam kilka słów o sobie, bo masa jest pytań i pod filmami, zwłaszcza właśnie były takie pytania pod tymi, pod tą serią filmów Black Marudzi. Black, jakie masz wykształcenie, dlaczego pojechałeś do U K, dlaczego w ogóle zajmujesz się YouTube'em i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też na te pytania dzisiaj postaram się Wam krótko odpowiedzieć w takiej postaci takiej, nie wiem, autobiografii mojej, tak? Czyli powiem Wam kilka słów, jak to w ogóle wyglądało, skąd wszystko to się wzięło. Pochodzę z Włocławka, niewielka mieścina w województwie kujawsko-pomorskim. Kiedyś to było nawet miasto wojewódzkie, słuchajcie. Natomiast województw było bodajże pięćdziesiąt cztery kiedyś, nie jak teraz. I jako iż pochodzę z rodziny chłopskiej, bo moja rodzina z pokolenia na pokolenie to byli rolnicy właśnie. Wszyscy zajmowali się gospodarstwem, znaczy zajmowali się rolnictwem, nie gospodarstwem, bo posiadali gospodarstwa rolne, czyli zajmowali się rolnictwem. Postanowiłem pójść do szkoły rolniczej. Kiedyś taki nawet był przymus, że jeżeli chciałbym przejąć gospodarstwo po rodzicach, no ktoś musiał, to trzeba było skończyć szkołę rolniczą. Więc poszedłem do technikum rolniczego, tam pięć lat odbębniłem. Zdałem maturę, na którą w sumie tak trochę mama mnie wypchnęła na siłę, bo nie chciałem zdawać matury. Nie miałem ochoty iść na studia. Wtedy człowiek był głupi i młody jeszcze. Także maturę, maturę zdałem, na studia w sumie nie poszedłem. Miałem rok przerwy. Stwierdziłem, że nie będę szedł na studia, bo to nie ma sensu. Pomagałem rodzicom na, oczywiście w gospodarstwie, mimo że tej roboty, powiem wam szczerze, nie lubiłem. Także nie wiem, co mną kierowało, że na te studia nie chciałem pójść. Nie chciałem zrobić coś innego, tylko w tym gospodarstwie zostałem, no ale tak było, a nie inaczej. I rok przerwy między studiami a technikum miałem. Jak to się stało w ogóle, że poszedłem na studia? Mój kolega właśnie z technikum, dobry zresztą, przyjechał do mnie i mówi: e, Jarek, czy nie chciałbyś, kurna, ze mną pojechać na egzamin do Poznania, na Akademię Rolniczą? Tak sobie myślę, kurna, nie lubię tej roboty w tym polu, ale z drugiej strony pójdę na studia rolnicze, co mi to da? Przecież kurczę, nie chcę w tym kierunku się kształcić, nie chcę w tym kierunku pracować. A z drugiej strony myślę, no dobra, studia to są studia, papier jest papier, wyrwę się z tego kurna tutaj, że tak powiem, kieratu.
I pojechałem z tym kolegą na te egzaminy, nawet je zdałem, na studia mnie przyjęli. Studia łatwe nie były, mówię Wam, to możecie sobie zobaczyć, miałem takie problemy tam jak z betoniarką na przykład. To Boxer robił taki film ostatnio i tam o mnie wspomniał piętnaście faktów o polskich youtuberach, możecie sobie ten filmik zobaczyć, dam go w opisie, także studia były naprawdę ciężkie. Ale studia skończyłem, nawet z wyróżnieniem, mam dwa dyplomy, proszę bardzo, jeden tu jest, nie wiem który jest który, ale no, tu jest magisterski, tu jest inżynierski, bo miałem studia dwustopniowe, jeszcze piękny i młody byłem. Studia skończyłem z wyróżnieniem yy, i na studiach tak naprawdę pierwszy raz złapałem kontakt z komputerami. Wcześniej oczywiście miałem Commodore sześćdziesiąt cztery, który kupiła nam mama, czyli mi, mnie i mojemu bratu, bo mam brata pięć lat młodszego. E, także na Commodore sobie tam pogrywaliśmy. Pierwszą grę, pamiętam, jaką grałem, to był chyba River Raid. Do dzisiaj tą grę bardzo miło wspominam, no ale okej, nie o tym mówimy. Także pierwszy kontakt, bo, bo były zajęcia z informatyki na komputerach Intela dwa osiem sześć, bez dysków twardych. E, działaliśmy na dyskietkach pięć dwadzieścia pięć cala. Nakładka oczywiście Nortona, bo wtedy Windowsa nie było. Także tak wyglądała moja informatyka, czyli głównie DOS. Czyli można powiedzieć, informatyki nie było, no ale miałem kontakt z komputerem. Później poznałem moją żonę, która wprawdzie nie studiowała rolnictwa, a studiowała w Poznaniu medycynę, dokładnie stomatologię, ale mieszkaliśmy, tak się złożyło, w jednym akademiku i ona sobie później kupiła komputer swój taki dla siebie, na którym też tam pisała różne prace na, na studia. No i ja sobie na tym komputerze pogrywałem, a później ja na tym samym komputerze pisałem moją pracę magisterską, bo od żony ten komputer pożyczyłem, żona wcześniej ode mnie skończyła studia, o dwa lata bodajże. <clears throat> Także komputer mi zostawiła. No i takie to było moje, że tak powiem, pierwsze przygody z komputerem. Oczywiście już jak pisałem pracę magisterską, to liznąłem troszeczkę Excela, Worda i tak dalej. Wiadomo, trzeba było, bo trzeba było na tą, tą pracę magisterską na czymś napisać. Po studiach poszedłem do pracy do Gillette, czyli również nie, jak mówię, nie w, nie w kierunku rolniczym, ale nigdy mnie to nie ciągnęło jakoś zbytnio. Także postanowiłem spróbować jako przedstawiciel handlowy. Do pracy się dostałem, to bodajże było dwa miesiące po skończeniu studiów. Dostałem stanowisko merchandisera, czyli jeździłem po aptekach, ustawiałem towar na półkach, oczywiście sprzedawałem jakieś tam, znaczy uzupełniałem braki magazynowe i tak dalej, i tak dalej. Zarobiłem pierwszą kasę i kupiłem sobie swojego własnego kompa. Pojechałem ze szwagrem moim, który się na tym znał wtedy, młodszy szwagier, dużo młodszy, ale miał o wiele większe pojęcie niż ja o komputerach. Pojechaliśmy na giełdę do Warszawy komputerową, kupiliśmy komputer, który nam złożyli oczywiście tam panowie. Komputer tam oczywiście z zasilaczem typu Codegen, czy tam CodeGen, jak to się nazywa, karta graficzna, która nadawała się do wyświetlania grafiki, obrazu generalnie, ale raczej nie do grania. Pod gry chciałem sobie też tego kompa kupić, no oczywiście w pracy potrzebowałem komputer do Worda, Excela. E, także pierwszy komputer kupiliśmy, e, no i, i, no i się okazało, że grać na nim nie mogę, więc trzeba było coś upgrade'ować. No to kolejnym krokiem było kupienie karty graficznej.
Oczywiście musiałem się dowiedzieć, jaką tą kartę graficzną mam kupić, co, jakie ma, czy to jakieś tam ma złącze konkretne, czy jakaś karta konkretna pod moją płytę główną musi być, tak dalej, tak dalej. Wiadomo, nie byłem w tym temacie w ogóle obeznany. Więc zacząłem czytać fora komputerowe. Najczęściej uczęszczałem na forum I D G. To forum, nie wiem, czy jest, jeszcze istnieje, czy nie, ale jeżeli istnieje, to mało kto o nim wie. I na tym forum bardzo często się udzielałem, bardzo często oczywiście na początku pytałem, później sam już nawet coś tam komuś doradzałem, jak tej wiedzy troszeczkę zdobyłem. Nawet byłem tam później moderatorem przez jakiś czas. No i tak, tak się ta przygoda z komputerami zaczęła, czyli ten komputer mój cały czas upgrade'owałem, a to zmieniłem procesor, a to później lepszą płytę, żeby procesor można było podkręcić, a to lepsze chłodzenie, żeby ten procesor się, do, znaczy, żeby można było go schłodzić, a to lepsze pamięci, bo pamięci wtedy jak były za słabe, to nie mogłem podkręcić procesora, bo nie było blokady między pamięciami a, a szyną F S B i to wszystko razem się kręciło, tak dalej, tak dalej, tak dalej i, i tak się zaczęła moja przygoda z komputerami, także dzięki temu, że zacząłem pracę w Gillette, mogłem sobie na to pozwolić. Później po pięciu miesiącach w tym Gillette dostałem jakiś awans, byłem już typowym przedstawicielem, który również pracował w aptekach, czyli moi klienci to właśnie apteki, natomiast większy teren, bo od Suwałek po Warszawę, także kawał Polski miałem pod sobą i kilka oczywiście, to nie byli dystrybutorzy, a to były takie hurtownie farmaceutyczne, które również były pod moją obsługą. Później kolejny awans, zmieniłem już dział, pracowałem w mass market tak zwanym, czyli sklepy, supermarkety, bardziej już żyletki, znaczy żyletki, no żyletki też, ale ostrza, pianki, pianki, dezodoranty i tak dalej, czyli tak zwany grooming. Tym się zajmowałem, miałem siedmiu ludzi pod sobą, też również kawał Polski. No i byłem odpowiedzialny za sprzedaż bezpośrednią z Gillette'a, jak i również, czyli do dystrybutora, jak i również do sprzedaż później od dystrybutora przez moich przedstawicieli do konsumenta. Znaczy nie do konsumenta, a do, do sklepów, czyli do e, konsumenta jest osoba, która kupuje, prawda? Już ostatecznie, czyli, czyli ja, czy, czy wy. No, także do sklepów, później sprzedaż do sklepów. E, I po sześciu latach pracy w Gillette, Procter and Gamble firmę Gillette wykupił. Nikt tego nie chciał, wszyscy tego się bali, ale to się w końcu stało. Często się o tym mówiło, że kiedyś to nastąpi, bo Procter robił podchody już do, do takiej opcji przez ładny okres czasu. No i zostałem wezwany do biura. Mówię, aha, no to kurna, tu się kończy moja przygoda z Gillette. Po sześciu latach. Okazało się, że nie jest tak źle, bo dostałem propozycję wyboru dwóch stanowisk. Mogłem sobie jedno wybrać z tych dwóch, które mi zaproponowano. Żadne mi się nie podobało. Poza tym wiedziałem, że jak nawet to przyjmę, to po, nie wiem, roku, dwóch Procter and Gamble tak czy inaczej będzie obsadzał stanowiska swoimi ludźmi, bo po co ma trzymać tylu przedstawicieli, płacić im kupę kasy, skoro mają swoich ludzi. No i tak też się stało, także miałem jeszcze opcję wybrania odejścia z firmy, dali mi chyba wtedy dziewięciomiesięczną odprawę, także sporo kasy wpadło na rękę. No i zacząłem sobie szukać pracy, miałem na to, um, znaczy byłem zabezpieczony na tyle finansowo, że ta odprawa Pozwoliła mi na to, żebym mógł sobie dwa trzy miesiące poszukać jakiejś pracy, która mi się tam podoba. No i znalazłem pracę, też w sprzedaży, ale wprawdzie to nie była już korporacja, bo korporacji miałem, mówiąc szczerze, dosyć. Była to pra-, praca u byłego dystrybutora Gillette'a, czyli prywatna firma, prywatna hurtownia, również zajmowałem się przedstawicielami handlowymi. Natomiast atmosfera, jaka tam panowała, to było po prostu jedno wielkie nieporozumienie. Każdy sobie chciał nóż tylko w plecy wsadzić. Masakra jakaś, masakra jakaś, także robota mi się nie podobała, już miałem plany szukać sobie kolejnej pracy, bo tej miałem dosyć, ale wtedy do mnie przyszła, to był dwa tysiące piąty rok, czy dwa tysiące piąty rok, nie wiem jak to się wymawia prawidłowo po polsku, jeżeli źle mówię, to mnie poprawcie. Końcówka roku, listopad bodajże, przychodzi do mnie żona i mówi: Jarek, czy nie chciałbyś wyjechać, żebyśmy wyjechali całą rodziną do Szkocji? No ja mówię, jak do Szkocji? Czemu do Szkocji? Tam barany po łąkach latają, kurna, pastwiskach latają i kurcze blade, i nic się nie dzieje. Poza tym Szkoci to podobno sknyry straszne, tak mi wszyscy mówili, co się okazało później nieprawdą. No ale się okazało, że żona dostała kontrakt, żona jest dentystką, czy tam stomatologiem, jak to woli, także dostała kontrakt w tak zwanym N H S-ie, czyli to jest Narodowy Fundusz jak gdyby Zdrowia, taki jak w Polsce, to to się nazywa N H S. No i, i mogła zabrać ze sobą całą rodzinę i tak dalej, i tak dalej. No, oni pomagali jej przy przeprowadzce, między innymi mieli pomóc mi w znalezieniu pracy, bo też się spytałem żonę, a co ze mną, bo ty masz pracę, wszystko fajnie, a co ja? Języka zbytnio nie znam, tam mówię trzy po trzy po angielsku i jak ja znajdę pracę? Spoko, firma, która daje mi kontrakt, pomoże znaleźć ci pracę. No to jedziemy. No i po pięciu miesiącach od rozmowy, która miała miejsce, byliśmy już w Szkocji. Miesz-, mieszkaliśmy w wynajętym domu, który nam też również ta firma pom-, pomogła wynająć, natomiast niestety nie pomogła mi znaleźć pracy. Ja szukałem sam pracy na własną rękę, ale nic nie wychodziło. Wysłałem masę C V, no ale zero odpowiedzi. Także postanowiłem wziąć sprawy w swoje ręce i mówię, jadę kupić sobie samochód, będę jeździł po różnych firmach, gdzie tam mają oferty pracy i będę z nimi gadał w cztery oczy, niech zobaczą, że kto ja jestem. No bo wiadomo, jak się z kimś rozmawia w cztery oczy, to jest inaczej zupełnie, aniżeli jeżeli wysyła się jakiś tam list z C V. Pojechałem kupić samochód, znalazłem jakiegoś tam na, w ogłoszenie jakiegoś Saaba dziewięćset S, dwa litry w benzynie. Mówię, kurna, super, sześćset funciaków, niedużo. No to pojechałem do gościa, no i tam gadu, gadu. Już dochodzi do finalizacji transakcji, że tak powiem. A on się pyta, czy mam pracę. Mówię, no nie, właśnie przyjechałem kupić samochód, żebym tym samochodem mógł sobie powiedzieć tej pracy poszukać. To poczekaj chwilę. Przyjechał jego brat, zadzwonił telefon do brata, przyjechał jego brat, który już się okazuje był właścicielem firmy ochroniarskiej. No i tak znalazłem robotę w ochronie. Tam dwa lata przepykałem. Nudna strasznie praca, powiem wam szczerze, strasznie nudna. Ale była taka jedna sytuacja, że pracowałem na obiekcie, dokładnie to była budowa elektrowni, taki, tak zwana biomass, no i tam pracowało stu pięćdziesięciu Polaków. No ja pracowałem na takiej w bramie wjazdowej, czyli wszystkich tam wpuszczałem, wypuszczałem i tak dalej, nieważne, nie o to chodzi. No i tak się stało, taka nieprzyjemna sytuacja, że jedni z Polaków, którzy dojeżdżali akurat któregoś dnia do pracy, mieli wypadek dość poważny. Z ich winy ścieli zakręt i tam no, zmasakrowali parę osób.
Przyjechała policja, no i ponieważ szef ich nie rozmawiał po angielsku, no ja tam troszeczkę tłumaczyłem, po tych dwóch latach już pracy w tej ochronie, gdzie miałem kontakt z ludźmi non-stop, mówię o Szkotach oczywiście, tego języka troszeczkę się naprawdę nauczyłem. No i okazało się, że policjant się pyta, słuchaj, wiesz co, dobrze, dobrze mówisz po angielsku, czy nie chciałbyś poszukać roboty w policji, bo mamy dużo przypadków, gdzie właśnie jest masa Polaków w tym regionie, gdzie mieszkałem, no i są sytuacje, że, że ciężko się z nimi dogadać czasami, chociażby pod, podczas zatrzymania jakiegoś tam, nie wiem, kontroli pojazdu, prawda? Mówię, kurna, jasne, pewnie. No i dał mi gościu namiary, żebym tam gdzieś tam napisał do jakiejś babki, która był chief inspector, coś takiego. Napisałem, poszedłem na rozmowę, potem policja przyjechała do mnie do domu, bez zapowiedzi na rozmowę, żona się przestraszyła, co się stało, bo mnie w domu wtedy nie było. Okazało się, że musieli zrobić taki wywiad środowiskowy, czy nie jestem menelem, czy wiecie o co chodzi, czy, czy w normalnej rodzinie mieszkam, czy nie mam patologii i tak dalej. Zrobili wywiad z nią, później przyjechał policjant jeszcze jak ja byłem w domu. Wszystko było prawnie, prawie już cacy, wszystko elegancko. No i okazało się, że niestety nie mogę dostać tej pracy, bo nie mieszkam pięć lat w Wielkiej Brytanii. Za krótko, musi być pięć lat. No i dupa. Po pracy, okazało się, że jest po pracy. A ponieważ już pracy w ochronie miałem dosyć, bo strasznie, jak mówię, była nudna, postanowiłem zmienić sobie na coś innego. No i mój sąsiad mnie namówił, pracował w fabryce mleka. Mówię, kurwa, do fabryki mleka mam iść, to, to mam lepszą robotę, bo siedzę, nic nie robię. No ale tam w tej fabryce mleka była naprawdę niezła kasa, e, bodajże dwa tysiące dwieście funtów na miesiąc. Mówię, kurna, nieźle, ja pierdzielę. W ochronie zarabiałem około tysiąc dwieście, także kokosów nie było. E, no i podobno łatwo można było awansować. Mówię, górna, idę. Zwolniłem się z ochrony, poszedłem do tej fabryki mleka, potem żałowałem po pierwszym miesiącu od razu, że tam poszedłem. Po pierwszym dniu żałowałem, że tam poszedłem. Po pierwszym dniu nie mogłem chodzić. No ja, moja praca polega na tym, że pracowałem w chłodni i ciągnąłem takie trzy wózki, każdy po sto sześćdziesiąt kilo z mlekiem, ładowałem je na tiry. Czyli takich tirów ładowałem od dziesięciu do piętnastu w ciągu zmiany dwunastogodzinnej, w temperaturze tam, nie wiem, dwa trzy stopnie Celsjusza, czasem niżej. Także masakra. No, jak się okazało, awans można dostać, ale jak się kogoś zna, jak się kogoś nie zna, to awansu nie dostanę. Więc dziewięć miesięcy przepykałem i myślałem, co tu dalej zrobić. Tak w międzyczasie, bo u nas taka możliwość istnieje, że można otworzyć sobie firmę, spróbować przez trzy miesiące, czy to jest to, co chcę robić i po trzech miesiącach wtedy mogę tą firmę dopiero zarejestrować. A jeżeli powiem, że nie, nie podoba mi się to, to firmy nie rejestruję, zapominam o temacie, tematu nie było. No i mówię sobie tak, znam się trochę na tych komputerach, zawsze pomagałem moim sąsiadom, czy też moim znajomym, głównie Polakom, czy to zbudować komputer, czy tam coś naprawić, coś tam pogrzebać, żeby e, jak się zepsuło. Mówię, kurczę, czemu nie otworzyć takiego, powiedzmy, serwisu, że będę dojeżdżał do klienta na miejsce i po prostu naprawiam komputer. Jak nie, nie, nie naprawię, bo mi się coś nie uda, to po prostu nie skasuję go za to, za usługę. No i, i tak też zrobiłem. Zwolniłem się z tej fabryki mleka, to była Arla się nazywało, to jest chyba duńska firma, jak się nie mylę.
Zwolniłem się, no i zacząłem swój własny biznes. Na początku było ciężko, trochę trzeba było zainwestować w reklamę. Żona w tym mi oczywiście pomogła, ale jak się okazało, po pół roku to zaczęło naprawdę nieźle śmigać, a problemy były naprawdę głównie banalne przy naprawach, a to komuś wpadł, wpadł popcorn do drukarki, nie drukowała drukarka, a to pani włożyła zdjęcie do C D ROMu, chciała je zeskanować i wysłać e-mailem, a to komuś dźwięk nie działał, a to komuś tam, nie wiem, pamięci wysiadły, a to komuś coś się przegrzewało. Proste rzeczy generalnie. A to komuś trzeba było zainstalować system, a to komuś złożyć komputer i tak dalej, i tak dalej. To się naprawdę kręciło. Miałem niezłą robotę, którą lubiałem, lubiłem, zawsze nie wiem, jak się mówi, czy lubiałem, czy lubiłem, nieważne. Także było naprawdę spoko. No i po, nie wiem, tam chyba dwóch latach trwania tego biznesu żona zmieniła pracę. Znaczy cały czas jest dentystką, ale po prostu zmieniła pracę i przeprowadziliśmy się do Anglii. Trzeba było zacząć od nowa. Ponieważ zleceń na początku nie było zbyt dużo, postanowiłem znaleźć sobie dodatkowe zajęcie i postanowiłem rozkręcić kanał YouTube, który już wcześniej prowadziłem, za namową zresztą Dawida Nowaka z kanału Dawid N dwadzieścia V dwa. I tak też kanał YouTube teraz stał się moim głównym zajęciem, a naprawy komputerów, że tak powiem, zeszły na dalszy plan i robię to tylko i wyłącznie dla moich stałych klientów. Także tak mniej więcej wygląda moja historia, oczywiście w wielkim skrócie. Jeżeli macie jakieś pytania, to spokojnie zadajcie tutaj pod tym filmikiem. W kolejnym odcinku z serii Black Marudzi postaram się na nim, na nie Wam odpowiedzieć. Ode mnie dzisiaj to jest wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.
Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka T V.